Iluzja optyczna potrafi zmylić niejedną osobę. Choć czasami mogłoby nam się wydawać, że współczesnego człowieka trudno oszukać w taki sposób, okazuje się, że nasz mózg wciąż można wprowadzić w błąd. Autor tej iluzji jest prawdziwym mistrzem w swoim fachu. Co ciekawe, dziewięćdziesiąt dziewięć procent internautów miało poważny problem z udzieleniem poprawnej odpowiedzi. Ta iluzja optyczna to nie lada zagadka, wielu osobom, które chciały podać jej rozwiązanie, spędzała sen z powiek. Do wyboru są dwie odpowiedzi, ale tylko jedna jest poprawna. Sprawdź swoją spostrzegawczość i zastanów się, które z tych dwóch jabłek jest prawdziwe, a które jest jedynie iluzją. Iluzja optyczna, która zmyliła dziewięćdziesiąt dziewięć procent internautów. Optyczne iluzje mogą przybrać liczne formy. Często stosowane są obrazy, które dla naszych oczu, czasem tworzone są figury niemożliwe, czyli takie, które poza obrazkiem nie byłyby w stanie zaistnieć w rzeczywistości. Ten artysta wybrał inny typ iluzji, rysuje przedmioty identyczne obok prawdziwych obiektów. Trzeba przyznać, że rysunki są wyjątkowo przekonujące i wykonane z zachwycającą precyzją. Odróżnienie idealnej ilustracji od realnego przedmiotu jest niemal niemożliwe, co nie znaczy, że w ogóle nie da się tego zrobić. Jednak wymaga to szczególnej uwagi i spędzenia kilku chwil nad obrazkiem. Podpowiedzi i rozwiązanie zagadki. Jeśli wciąż nie udało ci się zgadnąć, które z jabłek jest rysunkiem, a które jest faktycznym owocem, przyjrzyj się ponownie, ale tym razem uważniej. Warto przy tym pamiętać, że rysunek pochłania światło w zupełnie inny sposób niż błyszcząca skórka jabłka. Z tą wiedzą znacznie łatwiej odróżnić owoc od rysunku. dwa. Gdy zabrakło ci już cierpliwości lub masz już swój typ, pora przejść do odpowiedzi. Autor pokazuje, które jabłko jest prawdziwe w prosty sposób, uderza je tasakiem.
Jak się okazało, owoc z lewej jest namacalnym przedmiotem, a ten z prawej to jedynie dobrze narysowana iluzja optyczna. Źródło: Facebook.